Siemano, witam was wszystkich serdecznie. Ostatnio nic nie dodawałem na swój kanał na YouTubie, ale dzisiaj z racji tego, że mam troszkę czasu w weekend, stwierdziłem, że przeniosę się razem z wami do roku dwa tysiące osiemnastego, a właśnie wtedy byliśmy na wakacjach w Grecji, dokładnie na Zakynthosie. To były pierwsze wakacje mojej córki. Zapraszam was do oglądania.
Będzie pie- pierwszy raz nad morzem.
Co? Julka, powiedz coś tutaj do wszystkich. Powiedz, jak super jest. Jaka grzeczniutka jesteś. Burczy mucha. Opowiadaj. Co tam jest? Powiedz, jak samolotem leciałaś. Pokaż jak. Brrr, brrr. Tak robiłaś? No zrób. Julka. Się wstydzisz kamery. Tutaj nasz hotel.
Ty idziesz, Julka. Co?
Ona płynie.
Julka! Moczka nie miała?
Nie. No, pływamy, niuń. Fala idzie, Niuncia. Ona jak jej na bójdzie woda chlapnie, albo coś, to się tak wygina. Bo jak nogi skrzyżowała.
Julia.
Ten last price?
No, no problem. Give me forty-five. fifty, no, give me forty-five.
Four,
forty-five.
forty.
No, my sister. Two six, seventy-five. Oh, give me forty. No problem. Hello, baby.
<laughs>
Hello, hello. Give five.
Julia.
Give five, baby.
Hello, hello, hello.
Hello, lady.
Przy morzu lepiej, nie tak wysoko.
Ej! Patrz, co tu jest. Julka!
Właśnie bo tam jak tam się na mnie patrzy, Mateusz. Słyszysz?
No słyszę.
Uważaj, bo samochód.
Dobra, my tu mamy żółwia, więc chwilę trzymam.
I po wycieczce wracamy do domu.
Tak jest, wycieczka skończona.
Uważaj, samochód.
Kochani, przepuśćmy samochód.
Uważaj, Julka.
Zobaczcie, to jest żółw Sotiris, jeden z najstarszych żółwi, które tutaj żyją sobie w porcie. I on tutaj sobie już od kilku lat, z racji tego, że kiedyś miał problem z łapą, był hospitalizowany w szpitalu żółwi w Gerakas, przebywa sobie w porcie. Zobaczcie, jak się pięknie porusza. Tak, tutaj pan kapitan go chyba czymś nakarmił.
Ten człowiek bierze parę euro i jakoś ma system, że puka wódkę i pełno żółwi ma.
A kto wie, jak jest żółw po grecku? Nikt nie wie. Kielona! Czyli jak kielona! Tutaj polej, to tutaj kielona. Chodźcie zobaczyć żółwiki.
Chodź, puść pejs. Boże, Julka, stój, ja tu się usunę troszkę, bo...
Mamy żółwia Sotiris, zobaczcie.
Dobra, zaczynamy.
O!
Co tam jest?
Jedzonko! Ma duży ogon? E, no duży ma ogon, zobaczcie, tylko ma taki zakręcony.
Ale duży Madzia, nie?
Potem rozpoznajemy, czy to samiec, czy samica.
A żółwie nic nie zrobią, jak będziemy pływać?
I czeka na kolejną porcję. O! Powiem wam, że to jest rzadkość. Bardzo rzadko nam się ostatnio zdarza, że go widzimy tutaj. To jest ten wyciągnięty z łodzi, tak? On na baterię działa i pływa sobie.
O, jest, powrotem.
Patrz, wyciągnie główkę, Jula.
No dobrze, słuchajcie, kto już chce iść na łódź, to zapraszam powoli za mną.
Patrz.
Jak chcecie jeszcze chwilkę zrobić zdjęcia, to też można. Ja już przechodzę w tamtym kierunku.
Julka, co tam pływa?
A żółwie nic nie zrobią?
Patrz.
To są nasi kapitanowie, kochani. Brawo, brawo dla nich.
Proszę Państwa, teraz wyjątkowa okazja, aby zobaczyć, jak wygląda stolica wyspy od strony wody. Miasto Zakynthos liczy jedną czwartą ludności całej wyspy, a jest tutaj mieszkańców na wyspie niecałe czterdzieści tysięcy, czyli niecałe dziesięć tysięcy.
Nie wolno, nie!
Julia.
Okej, Julcia jest okej?
Pa, pa, pa. Julia.
Julia, jest okej? Okej?
Julia.
Julka.
Ej.
Gdzie jest tata?
Okej.
Okej.
Pa, pa, pa.
Że to, że żółw ma w razie czego jakieś wyjście, że może uciec. Aczkolwiek widzicie, że uciekać nie chce, jest spokojny. A czy ktoś widział, czy to samiec, czy samiczka? Długi ogon był, czy nie? Halo, halo? Ktoś widział, czy nie szczególnie? Uwaga, uwaga, wynurza się!
Zobaczymy.
Jest żółwik, zobaczcie, jaki piękny. Ojej, jak słodko. Skopos, czterysta dziewięćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza i ta góra, kochani, wyznacza nam taki bardzo ważny punkt. Plaża, która znajduje się tuż pod nią, to plaża Sekania, kochani, na której to najwięcej żółwi składa jaja. Tak jest. Tam jest, kochani, już ponad sześćset gniazd.
No.
Yy, informacja dosłownie z wczoraj. Mamy bardzo wysoką liczbę gniazd żółwich, z czego się niezmiernie cieszymy na Zakynthos. Już ponad tysiąc sto, dokładnie tysiąc sto trzydzieści siedem gniazd zostało złożonych na Zakynthos.
No.
I w każdym takim gnieździe, kochani, znajduje się przynajmniej sto jajeczek. Więc będzie dużo żółwi i z tego się bardzo cieszymy.
Ej.
My poruszamy się za to po Zatoce Laganas, kochani. Kiedy patrzymy na górę Skopos i tam dalej troszeczkę idącą plażę Gerakas, wiem, że niektórzy już byli, yy, to może... Elegancko, elegancko! Chyba zajebiście te śniadanie, bo wygląda znacznie lepiej niż wam pokażę na początku, bo widzę tym krzyczeniem i podnoszeniem głosu. No dobra, wypływamy, zobaczcie, jak na wstecznym nasz kapitan operuje. Sterem niesamowicie porusza się łodzią, wypływamy na słoneczko, ale przyjemnie, jakie widoki. Uhuhu.
Jesteśmy na Zatoce Wraku. Julka tutaj właśnie komentarze nam udziela. Tak właśnie. Jaki to jest statek i gdzie my jesteśmy? No. Idziemy zobaczyć wrak. Polecam ogólnie wszystkim, jak to się wybiera na Zakynthos, nie wykupujcie rejsów czterogodzinnych, bo i tak nie macie pewności, że statek wpłynie na zatokę wraku, a lepiej wypożyczyć ten samochód samemu, nawet jakiegoś taniego trupa i zwiedzić sobie to samemu na spokojnie, a nie wszystko na czas i na wariata.
Był Titanic tam? Nie był.
Trzeba stąd zawijać trochę, bo jest za gorąco.
Dobra.
Na twarz mokro. Nie możesz nią tego ściągać. Nie, niestety.
Włóż to, idziemy.
Myszko, ja bym chciała, ale naprawdę nie możesz.
Daję ci moc.
Chcesz udaru dostać? Daj, ja będę nagrywać, co ja nagrywać. Patrz pod nogi. Ten.
Chodź tutaj, tam będziemy się cofać.
Tu? Wow, zjechał.
Myciu, chodź, bo widzisz stąd. Nagrywasz?
Mhm.
No, tam jacht zaparkowaliśmy na dole. Zaraz tam przyjdziemy właśnie. Dominika? Ale pięknie, co? Tam jeszcze jest jakaś ta.
Mega to wygląda. Ty, ja chcę tym jachtem płynąć.
Dobra, to wyłącz już trochę. Nic się nie nagrał nawet. Julia, patrz tutaj do filmu. Później będziesz miała osiemnastkę, to będziesz oglądać z tatą. Nie chcesz.
Nie będzie.
Ciekawe, czy będziesz trochę się świerczą zrobił.
Ona mnie chce zrzucić ze skały.
Mama chce rzucić z klifu?
Uważaj, patrz pod nogi. Zrobisz mi to zdjęcie? Y, tu.
Like that is good. Oregano, rosmarino, czosnek.
Tu rozmarino.
You welcome. Ναι, baby, περίμενε.
Julia. Zobaczysz?
Δύο τι. Δύο, δύο κατσινάκια. Δύο κατσινάκια και ένα μέλι.
Thank you.
Πασί, παπατσόγια,
Thank you. Nie, nie będę pił, bo to jest alkohol, Emila.
A, to jest
Bezalkoholowe for him.
To spróbuj.
A co to jest?
Him bezalkoholowe, what's today? No bitter miodem for you.
Γεια σου.
No driver, you, you driver, eh?
Mhm.
Bezalkoholowe for driver. No. No alkohol.
To jest.
Ja masz.
Alkoholem.
To alkoholem, to bezalkoholowe.
Miód.
To miód, bimber z miodem.
O.
osiemnaście procent dla beauty.
Bimber z miodem.
Słabe.
Dobry.
I have a sister. I have a Ruzanne.
Różane.
Ruzanne.
Nie wiem, jak ty chcesz.
To to shoot Ruzanne probably.
Weźmy sobie jedno.
No to weź.
You look, you look. <laughs> Today look.
Jak? Al not alcohol.
Nie wiem, który.
Jest. Zapytaj się. This is not alcohol. This is not.
That's Ruzanne. No, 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 better.
Chyba to z miodem lepsze.
What's probably? Come to taste. Without alcohol, with alcohol, with honey. Raki with honey, taste, madam.
Nie wiem, jak ty chcesz.
It's uh, light and fresh. Ja masz.
Ja wiem. Ja wiem tego na to. Wakacje w Grecji. A tutaj zadowolona mina mojej żony. No, pokaż.
A co?
Na Titanicu jesteśmy.
Po co tak gadasz? No możesz tego nie nagrywać.
Nie, w spacerze. Julka zadowolona jak zwykle. Okej? Julia, okej. Okej, zrób. Okej. Okej. Tutaj mama jest. Zrób okej.
Julia, zrób okej.
Okej. Nie chcę, to ona tam.
Musimy zdjęcie z nią zrobić, jak robi tak okej.
Pokaż się tu, Emila. Powiedz, gdzie dzisiaj byliśmy.
Mieliśmy żółwie oglądać.
Byliśmy takie żółwie oglądać, takie żółwie julkowe.
Chyba, że...
Pokaż do babki jednej, drugiej. Okej. Okej.
Julcia kłada zobaczyła, o nie. O nie. Już chcę jechać. Chyba jutro pójdziemy na kłady.
Um, they they're probably leave this and just take that away. Take the chance.
They probably hide, hide there, didn't they?
Oh yeah. Maybe they don't. They probably just touch it up around.
Czekaj.
Wiemy. Co to, Julka? Bung, bur,
<laughs>